Każda duża życiowa zmiana dzieje się dwutorowo. Tak samo jest z budowaniem biznesu coachingowego. Dwutorowo to znaczy pracujesz nad strategiami, merytoryką, zawartością, wszystkim, co trzeba zrobić, żeby ten biznes coachingowy zaistniał, ale również pracujesz nad sobą, nad swoimi przekonaniami, nad swoimi lękami i ujarzmiasz je i zmieniasz i odważasz się. Witam Cię na blogu Prosperuj jako Coach, gdzie uczę coachów zarabiać pieniądze. I dlaczego o tym dzisiaj mówię? Mówię o tym dlatego, żeby być po prostu na to gotowym. Że to nie jest kwestia nauczenia się strategii, opanowania Instagrama albo rolek, albo bloga, albo czegoś tam. To jest oczywiście cała wielka praca polegająca na określeniu się jako coach, kim jestem, z kim chcę pracować, jaka jest moja oferta i właśnie jak wygląda ten cały content i marketing i cały ten system. Tak, tam jest dużo pracy, ale podszewka tej pracy to jest nasza odwaga, nasze stanięcie w sobie, nasze stanięcie w swojej prawdzie. I ta praca jest równie ważna jak ta praca na zewnątrz, dlatego że ta praca wewnątrz jest motorem pracy na zewnątrz. Bardzo trudno jest zrobić pracę nad strategią, nad marką, nad przekazem, wtedy jak się czujemy niepewnie na swój temat, nie odważamy się, nie dajemy sobie prawa, słuchamy złych podpowiedzi na nasz temat z zewnątrz. Mówię o tym również dlatego, że ty jako coach, pracując z ludźmi nad różnymi obszarami ich życia, pracy czy czegokolwiek, nad zmianą, która tam ma zaistnieć, również pracujesz dwutorowo. Z jednej strony klient ma wyjść i zrobić pewne rzeczy, zaprowadzić pewne zmiany, poczynić pewne kroki, prawda? Z drugiej strony, aby te kroki zmiany były możliwe, to musi zaistnieć wewnątrz przemiana i przyjęcie tego nowego, że teraz tym jestem, teraz się kieruję na to, teraz zostawiam już to. I zobacz, jaka to jest piękna praca, aby móc ludziom w tym towarzyszyć i takie zmiany im umożliwiać, ułatwiać. Jeżeli i ciebie powstrzymuje lęk od środka, niepewność, kim to ja jestem, ale inni lepiej wiedzą, a co ja tak mam właściwie do powiedzenia, to wiedz, że nie jesteś w tym sam, że wszyscy coachowie, z którymi ja osobiście pracuję, ze mną łącznie, my mamy wszyscy te same lęki i te same rzeczy do przepracowania. Oczywiście każdy trochę inną swoją wersję, bo każdy z trochę innej rodziny pochodzi i z innymi obciążeniami <laughs> wchodzi do tego biznesu, ale budowanie biznesu coachingowego, czy jakiekolwiek duże zmiany życiowe, które nas ciągną, które są dla nas atrakcyjne, są doskonałym polem do tego, aby te przemiany w sobie zrobić. Dać sobie prawo, przestać się bać, wyeksponować się, wyjść w nowej odsłonie. Dwutorowo. Pracujemy nad wszystkim. Do usłyszenia.